No, jesteśmy po śniadaniu, koledzy.
Koleżanki.
8:17.
No tak, roba lubię.
Był twarożek z truskawkami. I co było? I kaszka manna.
I kakao, napój bogów.
I kakao napój bogów. I co?
A nie kawa do tego.
Twarożku żeśmy nic nie ukręcili. Tylko manny. I mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I tu jest 11. I mannę wystawiłem. Byłem ciekawy, co, który będzie pił. I zobaczcie, jakim kaszka manna ma powodzenie u kotów.
I później myszy, szczury, kresy i gołębie.
Co? Kiełbasę by się chciało. Feliksa by się chciało. O, to by się chciało. Widzicie?
Perskie są drogie w cenie, perskie koty są drogie.
No.
Później takiego domoworódka kupił, długa sieć i
No jak
I co, nie będziemy jeść? O, tam idzie 12, chyba pieszczoch.
ja pamiętam nurcie hodowaliśmy to klatkę drut miedziana,
Tak? A mamy tak. Mamuśka, kapitan Żbik, Basiorek, Majeczka, Romeo, tutaj chyba Murzynek.
nurty spełnione tam się Nawet kierownicy kabanowski, kurwa, nie przechodził
Nie, ej, ciotka Płaczka. Tu jest Murzynek, Klakierek, Cienki Bolek, Julcia, Szramek i tam Romeo poleciał.
wąwozach mieszka, żebym ja kurwa wszedłem do żadne jeszcze do łóżka, kurwa. Ja pamiętam, do
Tak? I tam pieszczoch idzie.
I policja próbowała mi do łóżka, policja.
12. A kogo nie ma? Nie ma Zyzia.
Że pewnie
Zyzio! Zyziozio!
w zimie zając. Szedłem
Niuni to nie mam co wołać, bo ona leży w pokoju na parapecie. W kuwecie, na parapecie w kuwecie. Położyłem jej moją kurtkę, kamizelkę i och, się zaraz wyłożyła. No co, no co, no co, no co. No, a kotki jeszcze śniadania nie dostały ode mnie w bocianówce. Czekają. To będziemy iść. O! Ciotka Płaczka je mannę.
Myślałem, gdzie się...
No, to idziemy. Zaraz zobaczymy, jak będzie szereg. W dwuszeregu zbiórka! Idziemy, kicie! Kolejno odlicz! Kolejno odlicz! Kicie, kicie!
Co wy tu robicie, wy śmieciarze?
Co tu robicie?
Nasz kochany
Jakie wypędzicie życie?
bimber pędzi. <laughs> No kurwa,
Kicie, kicie, w dwuszeregu zbiórka. Idziemy z tego podwórka. Idziecie? Chodźcie, który nie idzie? Chodź. Chodźcie, kicie. Dobra, dam wam Feliksa trochę. Dolinę Noteci dostaniecie i Feliksa. A, Romeo zwykle atakuje, jak idziemy spod stołówki. <clears throat> Kiciolki! Niuńki! Mannę dam dla Garfieldów też. Połowę tu, połowę dla Garfieldów. O! Kto to idzie? Kto tu przyleciał? A, Zyzio! Spoza przestrzeni przyleciał, 13. Zyzio, gdzieś ty był? Gdzieś ty, łapciuchu, chodzisz? No. Był w poza przestrzeni. No, a tu jeszcze przychodzą spoza przestrzeni kotki. Przychodzi taki szelkretowy, rzadko, bardzo rzadko, chyba raz czy dwa widziałem. Przychodzi biała z kusy. No i lolek. To cztery w sumie przychodzą. Niońki! Kicie! Czy wy pana Władka nie widzicie? Idzie pan Władek. To nie przypadek. Gdyby nie on, nie dałbym radę.